Siema wszystkim, z tej strony KukiCysta i dzisiaj będziemy nagrywali y, odcinek z WOTA. Y, będziemy to mu, y, murarz. Przy, poznacie znowu ekipę, tak musiałem znowu wyłączyć dźwięki i dobra.
Boże, co tu się dzieje? Coś czuję, że to nie wypali.
Przywitajcie się. Jezu, e, weź, zmień tego E B R.
Siema.
Hejcio.
Za E B R za dużo.
Siema, siema.
No, witam.
Do widzenia.
No, dzień dobry.
<laughs> Do widzenia, tak.
Dobra, startuj to.
Yo, go.
Welcome.
No dobra, już jestem. Miałem jakiś warką.
Nie po co we mnie strzelasz, wieśniaku?
Ej, ogarnijcie się tam, ogar. Ogar, jedźcie na środek.
Pomocy.
Ale on we mnie strzela.
Dobra, nie bawcie, nie zachowujcie się jak dzieci, tylko chodźcie na, do przodu.
Kurwo.
No, szef!
To co?
Szef, nie strzelaj.
Nie no, ale serio, nie strzelajcie się, po chuj się strzelać, Jezu. Nie rozwalajcie to nikogo tak drzewie.
To nie, on we mnie strzela.
Dobra, y, S, S i V K, stańcie tak w moście, nie? S to chyba wie, jak to zrobić, nie? No, dobrze.
Ale masz przejebane.
Sopa de macaco, sopa, sopa de macaco, arr, sopa de macaco, sopa, sopa de macaco, sopa de macaco, sopa, sopa.
No, czemu ci dwaj tutaj pojechali?
Pozdrawiam, pozdrawiam YouTube.
Bo nie wiem, nic mu nie zrobiłem, a wieśniak we mnie strzela.
Jak nie, człowieku, żeś mi za siedemset H.
Ja mam artę.
Powiedz mi. <laughs> Chłop zaczął pierwszy we mnie strzelać, po czym mi mówi, że ja pierwszy w niego za siedemset H.
No, <laughs> właśnie. Chłop ma artę, właśnie. Dobra, słuchajcie, y, no to startujemy.
Dobra, nara, nara.
trzy, dwa, jeden, start, jedziemy.
Startujemy, dobra.
Tak, startu, dokładnie. A ty tam z daleka, no. Bo jesteś za głośny.
Kurwa, idiota na tym Lloyd G C, idiota.
Ej, pomożecie mi szybko! No, <laughs> nie.
Akcja ratunkowa!
Idiot.
O, Fałka mi pomoże.
Nie, nie pomożesz mu już.
Lloyd G C, idiota, Lloyd G C.
On jest głupi chyba.
No.
Taką...
Sorka, sorka, naprawdę sorka.
Co ten pancerz zrobił? Yy...
<laughs> Pogromca dziewic, nieźle.
<laughs>
O, widzę, dobre staty.
No zawsze tak się dzieje, tak właściwie jak się startuje, to jak... Ale to jedźcie normalnie, nie musicie stać tutaj na starcie, możecie jechać.
O kurwa, chłopie, ale ty masz nudne życie, masz chłop, dobra, zamknij mordę też tam.
Jedźcie cały czas tutaj z powrotem.
Masz kurwa nudne życie, jak ty patrzysz na...
Ej, nie strzelać się. Nie strzelać się.
Chłop, co kurwa musi na... Ty, jak ja mam lepsze staty od ciebie, człowieku, mam trzysta bitew.
No, ale zobacz, zobacz na bitwy, bo ty masz dziewięć trzysta.
No, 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 no właśnie, kurwa. W dwieście osiemdziesiąt pięć bitew mam lepsze staty niż kurwa ty w pięć tysięcy, ja pierdolę.
Ok. Pytał.
Dobra, i startujcie już tutaj z drugiej strony, dobra?
Najwięcej tysiąc osiemset. Ja pierdolę.
Możecie już startować. Już nie czekajcie na tego pancera. O, widzicie, on już spadł.
Jesteś kurwa takim cienkim bolkiem w to.
Jedźcie.
Możesz mi pałę zrobić.
Ten Marcy, y, Mabion, nie wiem. Masz dziesięć sekund, żeby się ruszyć, nie?
A pod mostem też się liczy?
O, dobra, ruszył się.
Rozumiesz to? Możesz mi pałę zrobić. Jest eksportowa Panamera. Yy... He? He? Tobi, chcesz grać tu, na tej treningówce?
Oczywiście. To by nie chciał.
Ale nie, ja się... Tobiego się pytam. Bo zaraz się wkurzę i będę go montował co bitwę.
Nie no, weź się nie kłóćcie, no tej. Bez powodu. Dobra, no dawać, no jedziecie. Start. Tak właściwie jak widzicie, że już wszyscy dojechali, to ten, jedźcie z powrotem, nie? Że nie musicie ten się przejmować. O, ładnie, ładnie.
Toczymy ten bankroll.
Fałka, nie skręcaj. <laughs> Widzę, co robisz.
L C I
Jestem
Pomalowanego
kurwa czołg
najlepszy w
działa.
zepsute.
tą grę. Najlepszy w tą grę.
Tak sobie myślę, chociaż nie no, z murarza czy zrobić turniej jak będzie na tysiąc złotych. No nie wiem. No.
Mi gold niepotrzebny.
Znaczy ja ogólnie będę robił na sto subów, nie? Żeby jakoś uczcić. Dobra, jedźcie, no. Jak wszyscy dojechali, to jedźcie. Nie czekajcie. Chociaż ten E B R mi się wydaje.
W sumie mój kumpel ma dwa i pół K suba, więc nie wiem.
E B R, żeby nie było zbyt O P. E B R, nie korzystasz z X-a.
O, ty mówisz, że ty masz tyle golda, a ty nie masz żadnego czołgu prawie.
Dobra? Możesz jechać tylko tym, o, co jedziesz teraz. Chociaż wiesz co, albo nie. E B R możesz jechać tylko szybkim. Żebyś, żeby ci było trudniej skręcać, nie? To też żeby nie było y, niesprawiedliwie, nie?
No, mój, ja moim E B R-em siedemdziesiąt nawet nie wyciągłem, więc no.
Mogę ten wrak z ściepaj?
Hmm? No ma. A jak chcecie, to możecie zrzucić, nie? Ale w sumie on wam zagraca po części ten, yy, blokuje wam po części drogę, nie? Kto tam został? A, B T siedem Art.
Dobra, B T siedem, a, B T siedem, utop się. Jedzie.
<laughs> pięć. No, jedziesz.
Ale ty tym B T siedem mnie zepchnęłeś idealnie.
Ja wiem.
Gdy ja skręcałem i chciałem wyminąć.
Będzie fajna scena do, do nagrywania, nie? Dobra, jedź E B R. E B R możesz tylko z szybkiego korzystać.
A, bo ty nagrywasz, ale policja,
E B R tylko pod X-em.
Tobi Pecie.
jedziemy.
Tylko tym szybkim. Nie możesz jechać tym skrętnym.
Ja zazwyczaj jechałem tym szybkim. I włączałem, jak się chciałem kręcić.
Tobi, Tobi.
Co tu się dzieje?
Ej, Tobi jesteś?
No dawaj, B T siedem przejeżdżasz.
Tobi, krańcu.
Wyszedł.
Dobra, wiecie co, w następnej rundzie będzie bez kołowców, dobra? Żeby nie było zbyt O P.
Nie no, czekaj, kurwa, bo chłop mnie wkurwił teraz konkretnie. Nie dam mu ani jednej bitwy zagrać, zmieniam konto, zaraz tu jestem.
A.
Dobra, to ja biorę A M X pięćdziesiąt siedem skręt.
Tylko że pokój jest zamknięty, to nie wiem jak wejdziesz, ale dobra.
No, bez kitu plus jeden.
A, to... O, patrz, frajer się odezwał.
Ale otworzę może na chwilę, nie wiem. Nie.
Ale może otworzyć zrób jak wychodzimy z bitwy, to dopiero wtedy otwieraj.
Jezus Maria, kto strzelił? Fałka. Fałka, czemu strzeliłaś? Czemu strzeliłaś, Fałko?
Wchodzimy do bitwy,
Haken.
Szefem
wyłączasz.
A, dobra.
Haken.
Dobra, okej.
Tak może być. Że otwierasz pokój, jak
Haken!
Co?
skończymy bitwę.
Co, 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 co?
Haken! Otworzysz pokój, ja się przeloguję na drugie konto, tam mam więcej czołgów.
No tak, tak, no.
Ale nie wiem, będziesz miał jeden na jeden na ósemkach, to po co chcesz się teraz przelogowywać?
To co ci powiem? Ten Lynx, on to wygrywa.
Z kim ja mam? Czekaj, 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 czekaj.
Ten Lynx nasz to wygra.
Zamknij ryj, kurwa! Z kim mam jeden na jeden?
To ze mną będziesz teraz miał jeden na jeden, to po co chcesz się przelogowywać na inne konto?
Czemu ja z tobą jeden na jeden? Bo ty tak powiedziałeś?
Tak.
<laughs> Nie no weź, Haken, otwórz konto na ósemki, zrobię nim, z nim bitwę, ale zmienię se konto, żeby go u, u ten, upokorzyć.
A, czyli będzie jeden na jeden, tak? No dobra, może być w sumie.
No, hakę, otwórz konto, otwórz konto.
<laughs> Dobra.
Dawajcie
Nie, otwórz konto,
Dobra, jedźcie.
jeden na jeden na kiblu.
otwórz pokój.
Słuchajcie, yy, jak przy...
Tobi, pet jebany.
No przejedźcie na drugą stronę. Yy, no i nie wiem co. A, dobra, przeje przejedziecie chyba. O, E B R zablokowałeś, ładnie. Dobra, ej, możecie teraz yy, V K I S to. Yy, możecie lekko skręcać, nie? Jak chcecie rozwalić Czafika. No Czafik wygrał już, no to jest yy, ten, no Czafik wygrał, brawo.
E, I tak Szefik wygrał. Szefik wygrał.
Gratulujemy wygranej.
I, i to
Kogo zniszczyć?
Niestety to jeszcze nie jest turniej na Golda, ale wbijecie sto subów i będzie, nie?
no i pierdol ten, ten wygrywa pierdol.
Zapewne na Golda, bo zrobię jeszcze głosowanie, nie?
Dobra, otwórz pokój, nie?
Wygrywa pierdol. Ten, ten.
Otwórz pokój!
Mission failed. We'll get them next time.
O, już działa. Bo mi nagle przestało nagrywać, nie? Ale dobra.
Kuba Destroyer?
No.
To by mnie strzelił i mnie przebił, to by miał przekichane już.
Y A też wiecie, dlaczego ja wolę ogólnie nagrywać Plutony albo Minecrafta niż ten, <laughs> niż treningówki czasami, nie?
To by już nie było.
Ty, to, na, to nagraj z kimś Pluton pięciotysięczną bitwę, bo jeszcze piętnaście bitew i będziesz miał.
A, znaczy mam, mam stalowego nagranego, nie? Stalowego mam jeszcze nagranego, nie?
A z kim masz ze mną?
Nie, nie, z tobą nie, <laughs> ale będzie z tobą też.
A to poch, to, to nie, to nie nagrywam z tobą.
Ale będzie z tobą!
Dobra, unsub, unsub, dislike pod filmem, już, już wchodzę, czekaj.
Spokojnie, słuchaj. <laughs> Ale czekaj, też ci da, ale ty wiesz, że z tobą też...
E, teraz tak. Ten muszę, ten swój, ten
No bo Panzer
Ale z tobą i
swój
jeden cztery
tym.
komentarz muszę usunąć.
cały.
Dobra, dislike, łapka w dół, unsub osiemdziesiąt siedem. No i napisać cześć, ale chujowy odcinek.
Co, osiemdziesiąt siedem? O lol.
Halo.
Panzer jeden cztery, przestań strzelać, bo do ciebie strzela.
<laughs> Tobi, ale z tobą też nagram, o to się nie martw. Nawet serię z tobą nagram jak chcesz.
Dobra, idziesz do Inga.
Dobra, wstawać, serię nawet z tobą nagram potem.
Ja chcę mieć z takim fejmem.
No, dokładnie. <laughs> Dobra, startujemy, dobra.
Dobra.
trzy, dwa, jeden.
Dobra, jechać.
Elo. Strzelać?
Yy, nie, <laughs> nie, nie strzelaj.
Nie.
Nie strzelaj.
Ej, no we...
Jeden.
Elo. Strzelać?
Yy, nie, <laughs> nie, nie strzelaj.
Nie.
Nie strzelać.
Ej, no we mnie strzelają.
Nie no, nie strzelajcie, serio, nie strzelajcie się.
O kurde, ale przejechało. Ej.
Pięknie przejechałem. Aż staranowałem niestety szafika za dwa, trzy H P.
Ale łatwo. Dobra, dobra.
Przepraszam cię, szaf. Ty też mi zadałeś trochę.
Nie no, ja pięćset damage już mam X D.
Jezu, myślałem, że znowu w niego wjadę.
Tak, skręcę.
Był dziwny bug. A nie, wjechałem.
Mogę skręcić, żeby się przestawić, bo on na liście.
Dobra, dawać tu.
Dobra, czekamy, aż oni przejadą, nie?
Oni mają po dwadzieścia H P.
<laughs> Ale żyją, nie? To jest najważniejsze.
<laughs> Bez kitu.
Jest najlepszy, nie? Nie, nie strzelaj Warto, weź, nie strzelaj w niego.
<laughs> Nie strzelajcie w niego.
Jezu, nie. Nie, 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 nie strzelajcie się, proszę was. Dobra. Jedziemy.
O kurde, weź.
Jedziemy, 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 jedziemy. Słup mi się zbagował we mnie. Jedziemy. O, zniknął.
Szymon łap hajka, bo mi został. No jedź!
Nie! Nie, Barcza, coś ty zrobił.
Tak.
Nie!
No jedź!
Nie, Barcza, coś ty zrobił.
Tak. Chciałem, bo skręcać stanąłeś, nie myślisz.
No bo musiałem, bo nie miałem innego wyjścia.
Czemu musiałeś? To to skrętności nie ma?
No nie ma w ogóle właśnie skrętności, w tym problem, bo to jedzie kurwa jak gówno.
Chłopie, przez ciebie spadłem.
Patrz, patrz jak, jak to jedzie, patrz. Patrz, widzisz jak to skręca zajebiście?
A ty, a ty przeżyłeś, to nieźle.
Pa.
A to teraz, teraz unsub z drugiego konta.
<laughs> No, a co ty masz dwa konta? No nie, no weź.
Ej, bo P S się wywrócił.
<laughs> Ja pierdolę.
E, odliczanie jest chyba już, bo ten Brytaniec nie przyjedzie do
Pancer jeden.
Nie, pan Piotr nie...
Dobra.
Pan Piotr nie pomoże.
Sorry, skręciłem.
Dobra, teraz tak.
Pomóżcie panu Piotrowi.
Komentarz.
Pomożemy panu Piotrowi.
Ale...
Nie no, Tobi.
E ty, bo Lazer ci napisał komentarz.
<laughs> No wiem, wiem.
No bo ja mam taką taktykę, że biorę kogoś na auto, namierzę.
Jezu, ty serio wlazłeś? Boże.
Te.
Jezu.
Dlaczego X trzy zabił Panterę?
No bo do mnie cały czas nawala!
No do mnie też, ale Pantera się nie przebije.
Czemu, czemu on ci kazał zainstalować przeglądarkę Opery? Co jest?
Nie wiem, <laughs> on jest dziwny. Dobra, już koniec.
Przebił mnie.
O, nie wiem, <laughs> on jest dziwny. Dobra, już koniec.
Przebił mnie.
Ogarnie się.
Raz mnie chłop przebił, no to już go zabiłem.
Dobra. Jedziemy.
I Jamora.
Jesteś rozjebany, ty dzieciaku, ciecz, ty dzieciaku, ciecz, kurwa, rucham ci starą pierdolony śmieciu.
O Jezu. Znowu muszę stanąć, bo, bo to kuźwa ma taką skrętność zajebistą.
Dawaj, dawaj na to. Dawaj na...
Pierdoli.
Dobra.
Dziękuję.
Nagrywasz jeszcze Haken Potem, czy nie?
Po tej nie wiem.
To chodź na Pluton, zagramy coś.
W sumie, no dobra, pójdę.
Ja też mogę iść z wami?
Ta.
A chcesz być fejmem?
<laughs>
Dawaj,
No bo Haken nagrywa, on ma milion trzysta subów.
No.
no i... A wy, ale czekaj, czekaj, co wy mówicie? Femem czy fejmem?
Fame.
Fejmem!
<laughs> Fame.
Jakim femem?
Jedziemy.
Menelem.
Ta, menelem, <laughs>
A to piszcie coś.
Twój stary.
to ty jesteś.
Bez kitu. B M W, ale my gramy szóstki, siódemki jak coś.
A jak przejechałem teraz czysto.
I ósemki.
To mnie zastrzeliłeś.
Dobra. Ogłaszam oficjalnie, oficjalnie, kto pierwszy wyjdzie do garażu, wygrywa trzydzieści siedem tysięcy złota.
<laughs> Dobra. Dobra, jedziemy, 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 je jechać.
A mnie, ja też mogę?
No nie wychodźcie do garażu, <laughs> ludzie.
Nawet
Cztery chyba już wyszło.
<laughs> Bez jaj. I jeszcze coś ty zrobił.
Bez kitu.
<laughs> No nie.
Dobra.
To było złe.
Kolo, molo, piccolo, podaj nick z bota.
<laughs> Dobra, wstajemy. Wstajemy jeszcze raz. No dawaj, chodźcie.
Czekaj, to znowu co chodzi?
Jak driftują, kurde. Dobra, no to jedziemy. trzy, dwa, jeden, start. Dobra. Z- Cały czas ja jadę pierwszy.
trzy, dwa, jeden, koniec.
<laughs> Bardzo dobre. Bardzo śmieszne.
Ty, ale Lazer cię teraz nie skrytykował jakoś bardzo.
Nie, Czafik coś ty zrobił! Sabotaż.
Ty, ale Lazer...
Czafik coś ty zrobił! Sabotaż.
Ty, ale Lazer nawet haken łapkę w górę zostawił.
Wow, a to jest dziwne aż. Wow, Lazer.
Ale nawet cię nie skrytykował, tylko napisał, że masz cichą muzyczkę.
A. <laughs> No a po co <laughs> dawać głośno?
<laughs> A, a, pod,
Nie, nie będę dawał kurde głośność sto dziesięć, nie? Na muzyce. Po cholerę. Wystarczy dziesięć.
Sorry, sorry.
Jest ładnie. Cichutko, dobrze.
ta, a pod tym, pod tym filmem z piosenką cię skrytykował.
<laughs> O nie.
O co chodzi? O jakiś plakat piosenki? Chcesz się na tym wybić? <laughs>
<laughs> On jest kuźwa w ogóle pojebany. Staranowała, boż.
Jeśli to pasuje, to mnie i tak dalej, ale wiele ludzi nie lubi takiego stylu.
Przeleciałem! Przeleciałem!
Tak.
<laughs> Kurde.
Ładny lot, dziesięć na dziesięć.
Dzień pierwszy lot!
To isty jesteś.
Ja mu, ja mu, ja mu, ja mu tam napisałem pod tym komentarzem, pod tą piosenką morda, a on mi napisał dzięki mordo.
<laughs> X D.
On ma coś z głową nie tak.
<laughs> Dokładnie tak. No jedźcie, jedźcie, no. Zostało trzech wspaniałych.
Dobra, jedźcie, jedźcie.
Grom... Zostało trzech wspaniałych, tak.
Titanic, żegnaj.
P Z jeden.
Ty, weź zadzwoń do Multiego, Haken niech cię wypromuje.
<laughs> Ta, multi, multi mnie wypromuje.
No właśnie.
Gdzie tam on mnie wypromuje?
Ze dwóch.
Jak on... <laughs> Ja chyba byłem, y, w ogóle spotkałem go dwa razy w bitwie, nie? Taka ciekawostka. To tak lamił, że ja pierdolę, nie no. Gościu zginął po dwóch minutach, nie? Na siódemkach, Jezus Maria. Rzadko gra w ogóle na siódemkach, on gra czysto na dziesiątkach, nie?
Ej, potem kończę.
Na tych innych tierach tak rzadko.
A nie, czekaj, wypromuje mnie, jak mu dam sto złotych, nie? To mi, to mnie wypromuje. I wbije mi z dziesięć osób. Tak zawsze jest, nie?
Nie no, ta pancerka ma farta.
I wbije mi z dziesięć osób. Tak zawsze jest, nie?
Nie no, ta pancerka ma farta życia.
No.
Dobra, możecie jechać.
W ogóle miałem do...
A, a
Dostałem promo na grupie na Facebooku, gdzie jest osiem tysięcy osób, nie? Ale doszło mi całe piętnaście subów, więc no... F. To na początku jeszcze, nie? Tak jak miałem te dwadzieścia, trzydzieści, a teraz już mam po osiemdziesiąt, dziewięćdziesiąt prawie mam. Także no. O biedny. No i P Z jeden C wygrał, brawo. Wpadnijcie do ekipy, wiadomo, na Discorda. No i słuchajcie. Yy, piszcie sobie propozycje, tak? No i pamiętajcie, na sto subów robię konkurs, na tysiąc golda niekoniecznie, nie?
Do widzenia. Do widzenia, żegnam widzów.
No. No żegnam właśnie.
No i teraz spierdalasz ty jebany Miki pedale w dupę jebany.
Dobra,
Eee,
Kurwa. No i teraz spierdalasz ty jebany Miki pedale w dupę jebany.
Dobra, żegnam się.
Eee, Nie, na, nie kłóćmy się.
Kurwa, obsrałeś zbroję.
Dokładnie.
<laughs>
Yy, pożegnajcie się.
No to teraz
Do Plutonu cię zaproszę,
Pożegnajcie się ładnie, pożegnajcie się ładnie.
Pożegnamy. Do widzenia.
No, elo.
Dzień dobry.
Yeah, boy.